Czy wiesz, jak się mówi, że twoja noga albo ręka zdrętwiała po angielsku? Mamy takie słowo jak zdrętwiały i to słowo jest numb. I tak jak słyszysz, się nie czyta to B. Numb. I ogólnie jak słowo się kończy na MB, to nie wymawiamy to B. Tak samo jak słowa dumb albo bomb. Mimo to, że te słowa się kończą na B, to B się nie wymawia. To możesz powiedzieć my arm is numb albo my leg is numb. Ale chyba częściej usłyszysz, że ludzie powiedzą my leg fell asleep. I to znaczy, że moja noga zasnęła. Nie jestem pewny, czy kiedykolwiek słyszałem, że ktoś powiedział my arm fell asleep. Może przez to, że to rzadziej się zdarza. I myślę, że jak twój arm jest numb, to wiesz, to może być problem z twoim sercem, nie? To częściej usłyszysz o nogach. My leg fell asleep. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś albo wiedziałaś. I jak chcesz mieć grupowe lekcje z angielskiego ze mną, to napisz mi maila. I mam nadzieję, że zapamiętasz teraz, że istnieje takie słowo jak numb i to B się nie wymawia, tak samo jak dumb i bomb, albo też słowo debt. Tam też B się nie wymawia. Debt. I może nawet znasz słowo numb od Pink Floyd. Oni mieli taką piosenkę Comfortably Numb. Tylko że tutaj to chyba chodziło o to, że on tak albo całkowicie fizycznie, albo mentalnie był numb. Był taki zdrętwiały, albo niczego nie czuł. No i też mam nadzieję, że zaczniesz mówić my leg fell asleep, albo przynajmniej będziesz wiedział, co to znaczy, jak to usłyszysz na żywo, albo w serialach, albo w filmach i tak dalej. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.